Witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, a to jest koniec mojej anonimowości na YouTubie. Tak, przedstawiam wam również mój gips. No niestety rąsia, rąsia w gipsie. Tak, tak. E, moi drodzy, nie wiem jak tutaj z oświetleniem mam w tym momencie. No, może tak będzie lepiej, mo-, może wyjdę żółta, cholera wie. Tak, dzisiaj mi przyszła kamerka. No powiem szczerze, dopiero się przyzwyczaiłem, zwłaszcza że mam taki, wiecie, obracany ekranik i ja tam siebie widzę na... do góry nogami. <laughs> Także jest dość zabawnie.
I było, moi drodzy, tak, to co widzieliście przed chwilą jest to fragment mojego pierwszego vloga. Mojego pierwszego vloga, który pojawił się w internecie koło dwudziestego piątego sierpnia, nie pamiętam teraz dokładnie, ale jakoś właśnie pod koniec sierpnia, sierpnia się pojawił mój pierwszy vlog, a to jest mój setny vlog. Mój, moi drodzy, od mojego pierwszego vloga doskoczyło mi w chuj, po prostu w chuj widzów. E, oczywiście bez obrazy dla was. <laughs> Miałam wtedy, nie wiem, chyba z dwudziestu paru widzów naprawdę i... I gdyby ktoś mi wtedy powiedział, że będę mieć ponad dziewięć tysięcy, to bym mu w życiu nie uwierzyła. Tak jak mówiłam, właśnie skończyłam live'a, czyli mamy dalej dziewiętnastego lutego sobota, mam około dziewięć i pół tysiąca widzów. Słuchajcie, gdyby ktoś mi kiedyś powiedział, że właśnie tylu będę mieć widzów, śmiechem bym go zabiła i gdyby ktoś mi powiedział, że nagram sto vlogów na YouTube'a, to również bym go śmiechem zabiła. <laughs> Słuchajcie, to co wy zaraz zobaczycie, to są fragmenty moich wcześniejszych vlogów, które w jakiś sposób są dla mnie ważne. Ten fragment, który widzieliście przed chwilą, to było moje pierwsze nagranie za pomocą mega chujowej kamerki, mega chujowej kamerki, którą gdzieś tam mam teraz pieprzniętą w szafę, o której nawet nie chcę pamiętać. Ale ten vlog jest dla mnie bardzo ważny, tak? Był jeszcze gips na Rosi, już nie ma. Były... Boże, teraz się rozczulę, nie? Ale to był taki czas przełomowy tak naprawdę. Ja wtedy nie wiedziałam, jak bardzo YouTube zmieni moje życie, jak zmieni moje nastawienie do życia, jak zmieni moją samoocenę. Oczywiście wszystko, wszystko poszło w górę właśnie dzięki Wam. I ten vlog jest takim hołdem i podziękowaniem dla Was, że wytrzymaliście przez to sto vlogów. Wiem, że są osoby, które obejrzały wszystkie vlogi, za, za co po prostu szacun. Peace or love i, i te inne takie, wiecie. No.
Whatever. Yy, Także cóż, zapraszam Was do kolejnego vloga, który był tam w pewien sposób dla mnie ważny. Hej, tu Kina. Yy, Powiem szczerze, że miałam nie nagrywać odpowiedzi wideo na ten filmik Roka. Chodzi mi o filmik yy, o hejtowaniu. Powiem szczerze, do nagrania tego zmotywował mnie komentarz jednego z jego widzów. Powiem szczerze, nie jestem w stanie teraz przytoczyć niku. Chociaż nie, wiecie co, wejdę i, i zobaczę. Nick jest Esgarot. Dobra, powiem wam tak, pierwszy filmik, ten, który widzieliście przed tym, który widzieliście teraz, czyli mój pierwszy vlog był dokładnie dodany dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku, tak, dwudziestego trzeciego sierpnia, to jest pierwszy vlog Kiny, po raz pierwszy mogliście mnie zobaczyć. Kolejnym vlogiem, o którym, znaczy, znaczy o tym, który widzieliście przed chwilą, jest to odpowiedź wideo do Roka odnośnie hejtowania. Była to moja pierwsza odpowiedź wideo, filmik został umieszczony w internecie dziesiątego stycz-, dziesiątego października dwa tysiące jedenastego roku. Był to film tak naprawdę, dzięki któremu poznałam Esgarota, który mi niesamowicie pomógł w, w rozwoju kanału i, i przez długi, długi czas zapewniał mi, że tak powiem, <laughs> rozrywkę. Także ja bardzo dobrze ten vlog wspominam. Zresztą no po tej odpowiedzi wideo też mi doszło trochę widzów, aczkolwiek też i spłynęła na mnie fala hejtu. Oh yeah! Pierwsza poważna fala, fala hejtu właśnie na tym filmiku. Także jest on dla mnie taki ważny. Wam powiem sobie szczerze, że ja sobie zrobiłam listę, zrobiłam sobie listę dziesięciu takich vlogów, które mnie, że tak powiem, w tej mojej karierze vlogerskiej na, najbardziej urzekły i właśnie te dziesięć filmów wam przedstawię. Co nie znaczy, że reszta vlogów mi się nie, bo to nie podoba, po prostu na te dziesięć zwróciłam najbardziej uwagę. Także myślę, że możemy przejść do vloga numer trzy, czyli historii pewnej.
Taka krótka historia, historia pewnej przyjaźni. Jest to historia związana z grą, o której wam wczoraj mówiłam, czyli Shakers and Fidget. Moi drodzy, taka historia wręcz trochę jakby z Romea i Julii.
To, co widzieliście przed chwilą, to jest vlog Historia pewnej przyjaźni, który opowiada o przyjaźni mojej i Maxes, która notabene ostatnio się lekko rozluźniła, ale kontakt dalej mamy. Dlaczego ten vlog się tutaj <laughs> znalazł? Dlatego, że na tym vlogu... O, Jesus. Ale tak co... Dlatego, że na tym vlogu po raz pierwszy zostało dostrzeżone w taki konkretny sposób moje cycki i naprawdę po tym vlogu wiele osób mi napisało, że mam fajne cycki. Dlatego ten vlog zostaje tutaj uwzględniony jak najbardziej i no nie mogło go zabraknąć. Jest to vlog dokładnie z trzynastego października dwa tysiące jedenastego roku.
Wybaczcie miauczącego kota. I takim oto optymistycznym akcentem przechodzimy do vloga numer cztery, czyli... Znaczy ogólnie vloga numer jedenaście, który będzie tutaj przedstawiony jako vlog numer cztery, czyli babcie w autobusach.
Moi drodzy, te babcie w autobusach to jest ogólnie te temat rzeka, wiadomo. Moi drodzy, sytuacja wygląda tak. Kobitka nie może chodzić, jest jej ciężko. Problemem są zakupy, problemem jest poruszanie się. I nagle ta biedna babcia, która z racji tego, że ma cały dzień zajebany nie wiadomo jakimi rzeczami, jedzie o godzinie siódmej rano, gdzie wszyscy wtedy jadą do szkoły, tudzież o godzinie piętnastej, jak wszyscy ze szkoły wracają. Tak ta biedna babcia wsiada do autobusu, momentami już z ciężkimi siatami. I moi drodzy, tu jest zadziwiająca, zadziwiająca rzecz. Te babcie chyba wtedy pobierają energię z kosmosu, z Jezusa Świebodzińskiego, czy tak jak u mnie, tak, że tak powiem lokalnie, energia z wieży jasnogórskiej, może po to jest ta wieża. Nagle babcia jest w stanie y, po prostu jak zawodowa, nie wiem, jakby pchała kulą, miota swoją siatą przez pół autobusu na wolne siedzenie. Y, tylko takie, że było przodem do kierunku jazdy, bo ona tyłem nie może jechać. Nie, nie, nie. Miota tą siatą na to siedzenie, leci, kasuje ten bilet.
Tak, to co widzieliście przed chwilą był to fragment mojego jedenastego vloga, czyli babci w autobusach. Był to vlog nagrywany aparatem, gdzie ewidentnie było słychać mega, mega szumy i troszkę mi się spóźniał y, y, dźwięk w stosunku do obrazu. Ale już i tak to lepsze niż ta kamerka. W każdym bądź razie ten vlog, ja mam do niego duży sentyment, bo on się wielu osobom spodobał. Wiele osób moje zdanie podzieliło. Co tutaj tak kojarzę ten vlog jako taki, który dał mi dużą siłę napędową do nagrywania kolejnych vlogów. Tutaj wam tak troszkę odbiegnę od tematu i powiem szczerze, że się przyznam, że po raz pierwszy robię coś takiego, że od razu po nagraniu jednej takiej części wrzucam to sobie na kompa, ustawiam do, do renderowania, zapisuję, czyli renderuję to, znaczy tworzę to po prostu na bieżąco. I wracając do tego vloga, myślę, że wiele osób właśnie podzieliło tutaj moje zdanie, wielu osobom się on podobał, wielu osób, wiele osób zhejtowało te babcie, czy też pokaza- znaczy napisało mi w komentarzu swoje zdanie na temat tego, jak, jak widzi właśnie te babcie autobusowe.
Także ten vlog jest tam w jakiś sposób dla mnie ważny. Taki pierwszy mój chyba vlog, z którego byłam naprawdę zadowolona. I co? I przechodzimy dalej. I teraz przechodzimy do odpowiedzi wideo.
Hej, z tej strony Kina. Moi drodzy, temat... Szczerze nie miałam nagrywać tego vloga, on w ogóle nie był planowany, w ogóle nie było w planie wrzucać jeszcze jakiegokolwiek filmiku dzisiaj. Ale się wkurzyłam i to się wkurzyłam dość mocno tym, co powiedział Rok.
I to, co widzieliście przed chwilą, był vlog, po którym spłynęła na mnie największa fala hejtu, jaka kiedykolwiek na mnie spłynęła. Była to druga taka mega, mega fala hejtu, po, po oczywiście podziękowaniu Royowi za, za polecenie. Słuchajcie, vlog o odchudzaniu. <laughs> Szczerze, ja wspominam tego vloga bardzo dobrze, bo zrobiłam coś, czego tak naprawdę niewiele ludzi się podejmuje na YouTubie, czyli nie zgodziłam się z Rokiem. Tak, nie zgodziłam się, moi drodzy, wtedy z Rokiem. To był dokładnie czwartego listopada. Kina podjęła walkę z Rokiem, nie spodobało mi się to, co powiedział siebie na vlogu. Nagrałam odpowiedź wideo z wielkim bulwersem, oczywiście zostałam mega zjechana przez fanatyków. Miałam to w dupie, wiedziałam, że to jest moje zdanie, że się nim podzieliłam i naprawdę jestem strasznie dumna z tego vloga, że mając naprawdę wtedy wiele mniej yy, widzów niż Rok, znaczy dalej mam <laughs> jednak troszkę mniej, ale wtedy ta różnica była, była diametralna i nie bałam się wtedy, tylko podjęłam rękawice. Powiedziałam, że się z nim nie zgadzam. Rok mi tam wtedy nawet napisał komentarz, że rzeczywiście źle się wyraził. Co prawda i tak zjecha- zostałam zjechana od góry do dołu, ale było warto.
Jest tytuł, jak widzicie. Mali bohaterowie. O co chodzi z tytułem i o czym tak naprawdę będzie dzisiejszy odcinek? Moi drodzy, chciałam nagrać odcinek o autorytetach. Porozmawiać z wami o kimś, kto daje przykład, kto, kto jest osobą do... jakby jest takim ideałem, do, którym, do którego my dążymy.
Tak, i to, co przed chwilą widzieliście, to był fragment filmu Mali Bohaterowie. Fragment tego vloga dodanego dokładnie szóstego listopada dwa tysiące jedenastego roku. I po tym fragmencie również fala hejtu się zjechała. Dlaczego? Znaczy po tym filmiku. Dlaczego? Dlatego, że Rok dodał ten film do ulubionych i po prostu zajechali mnie na śmierć. Znaczy nie na śmierć, bo jeszcze żyję. No posypała się taka fala hejtu, ale też to był chyba taki tak naprawdę największy czas, kiedy mi naj, najwięcej skoczyło widzów. Właśnie ten moment, kiedy Rok dodał ten film do ulubionych, za co mu jestem bardzo wdzięczna. Zresztą ja wiem, że on go nie dodał po prostu tak sobie, tylko że ten film mu się spodobał. I za to jestem Rokowi bardzo wdzięczna, bo chyba wtedy miałam największy zastrzyk widzów. I powiem szczerze, że ten vlog mnie samej bardzo się podobał. I co? I teraz myślę, że przejdziemy do troszeczkę mniej przyjemnego tematu, aczkolwiek vlog ten jest bardzo ważny, jeżeli chodzi o moją karierę.
Chodzi tu o moją mamę i mojego brata.
Powiem wam tak, moja mama nie żyje trzy lata. Jeżeli chodzi o mojego brata, sytuacja jest bardziej skomplikowana. I ja tutaj nie będę niczego ukrywać. Tak, to co widzieliście przed chwilą, powiem wam szczerze, że aktualnie jeszcze tego nie, nie sobie nie ogarnęłam, także nie wiem, co tam dokładnie widzieliście. Powiem wam szczerze, że ja tego vloga, to jest jedyny mój vlog, którego ja nigdy nie obejrzałam w całości i chyba nigdy nie obejrzę w całości. Jest to fragment vloga Życie to nie je bajka, czyli smutna historia. Jest to dwudziesty piąty vlog, dodany dwunastego listopada. Vlog, który, który pokazał, że ja się nie boję. Vlog, który pokazał, że ja się nie wstydzę. Nawet się nie wstydzę swoich własnych łez i jestem w stanie opowiedzieć wam swoją historię. Już widzicie, nawet teraz się wzruszam, ale jestem w stanie wam opowiedzieć swoją historię i pokazać wam, przynajmniej części z was, ci, którzy mają jakoś tam w życiu w jakiś sposób ciężko, że można przez to przejść, można się po długim, długim czasie, ale można się cieszyć życiem i że tak naprawdę to, co nas nie zabije, to nas wzmocni. Dlatego ten vlog ma dla mnie bardzo, bardzo duże znaczenie i wiem, ja naprawdę w tym momencie wiem, bo wiele osób mi pisało właśnie po, po dodaniu tego vloga, że, że bardzo im pomogłam, że, że dałam im wiarę. Czyli tak naprawdę moje zadanie odnośnie tego vloga zostało spełnione, moje założenie, które, które, a czy coś, co bardzo chciałam osiągnąć, zostało spełnione, czyli pomogłam jakiejś tam chociaż części ludzi, co mi niesamowicie również pomogło, nie ukrywam. Więc myślę, że, że po tym takim troszkę mało optymistycznym akcencie przejdziemy już o dwadzieścia pięć vlogów w przód. Witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, ze mną standardowe z Julianek. Moi drodzy, dzisiaj temat, który paru osobom się może spodobać, paru osobom się może nie spodobać, ale stwierdziłam, że go poruszę, bo początkujący let's playerzy mają troszkę błędne wyobrażenie o niektórych rzeczach. I to, co widzieliście przed chwilą, to był fragment mojego vloga o polecaniu. Tak, był to fragment mojego vloga o polecaniu. Dlaczego ten vlog został wybrany? Nie tylko dlatego, że był vlogiem numer pięćdziesiąt, ale również dlatego, że był vlogiem, od którego się zaczęło dodawanie odpowiedzi wideo do filmików Kiny. I do gier, i do filmów. Także ja, ja jestem z tego powodu bardzo zadowolona. Do tej pory się cieszę, że... A! Do tej pory się cieszę, że ten vlog powstał. I naprawdę cieszę się, że robicie odpowiedzi wideo dla mnie. I co? Następny vlog już będzie bardzo optymistyczny. A vlog numer pięćdziesiąt został dodany piątego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. I teraz lecimy dalej.
Witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, ze mną jest Julianek. Dzisiaj bardzo ważny temat, bardzo poważny temat. Temat, który już widzicie w, tutaj w tytule filmu, ale... No cóż, moi drodzy, cycki! Ja czasami nie kumam bab. Naprawdę. Nie, wiecie jaka jest prawda? Że my kobiety czasem same siebie nie rozumiemy. Także my naprawdę nie wymagamy od was, żebyście nas zrozumieli. Ale spróbujcie nas tylko kurwa nie zrozumieć. Dobra, moi drodzy, vlog chyba numer pięćdziesiąt dwa, chociaż kurde, teraz sobie nie dam ręki uciąć, ale chyba numer pięćdziesiąt dwa. Vlog z siódmego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Vlog, który mnie zmiażdżył, który wywołał, wywołał kontrowersje u mnie w rodzinie i który jest moim zdaniem moim najlepszym vlogiem, jeśli chodzi o humorystykę. Jest to właśnie vlog, którego fragment widzieliście, czyli vlog o cyckach, tak, cycki, cycki rządzą, fap, fap. Wtedy jeszcze nie miały imion, wtedy jeszcze moje cycki nie miały imion. Ale słuchajcie, ten vlog o cyckach, nagranie go sprawiło mi tyle radości i tyle radości mi sprawiło czytanie komentarzy, że, że naprawdę żaden inny vlog chyba tego już nie będzie w stanie przebić. Ten vlog ja sama stwierdzam, chociaż jestem nastawiona, no nie ukrywam, dość krytycznie do swoich filmów, ten vlog mi się kurwa udał i, i był po prostu pro elo elo koksu. Także ja mega, mega dobrze wspominam ten vlog. To jest naprawdę dziewiąty taki, jeżeli chodzi o, o ważność. Tutaj vlog w moim rankingu. I teraz zapraszam Was do ostatniego już dzisiaj vloga archiwalnego, vloga z dwunastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Co to za vlog? Zaraz zobaczycie.
Tematem są rozwody. Moi rodzice nie byli rozwiedzeni. Po prostu...
Tak, to co widzieliście przed chwilą to był fragment vloga o rozwodach. Powiem wam szczerze, że to nie jest tak, że no od ósmego właśnie grudnia nie kręciłam dobrych vlogów, tylko po prostu ten vlog jest również taki, mieści się w pierwszej dziesiątce, jeżeli chodzi o ważność dla mnie. Dlaczego? Dlatego, że również dostałam tutaj masę wiadomości, że, że pomogłam ludziom coś zrozumieć, że wiele osób wtedy do mnie pisało, że ich rodzice się rozwiedli, czy, się, czy że się rozwodzą, czy że się chcą rozwieść i że to im pomogło, pomogło im to zrozumieć, pomogło im w jakiś tam sposób nie mieć tych wyrzutów sumienia. Na zasadzie, że rozwód jest ich winą. Zresztą to był taki tak naprawdę pierwszy taki vlog odnośnie, znaczy tak na, na, na prośbę kogoś z moich widzów, kogo ja naprawdę kojarzyłam i komu w jakiś tam sposób chciałam pomóc. I ten vlog również troszkę zmienił we mnie tak naprawdę. Ka- każdy, powiem wam, że tak szczerze, każdy z tych stu vlogów y, w jakiś sposób mnie rozwinął, zmienił cząstkę mnie, dał mi wiele do myślenia.
I powiem wam szczerze, że ja nie wierzę, że to już jest sto, że to już jest sto i ja nie wierzę, że to już jest naprawdę tyle czasu od, od momentu tego pierwszego vloga. Tak naprawdę dzięki tym vlogom i dzięki wam, głównie dzięki wam, moje życie się zmieniło. Także ja mam nadzieję, że wam się ten sposób świętowania setnego vloga podobał. Chociaż myślę, że on będzie lekko przydługi. Nie wiem, jak mi tam wyjdzie w końcu przy renderowaniu. Myślę, że będzie lekko przydługi, ale mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Pokazałam wam moje top dziesięć z tych stu vlogów. Jeżeli macie jakieś inne typy na, na moje ulubione vlogi, to znaczy ulubione vlogi stworzone przeze mnie, to piszcie mi w komentarzu. Mam nadzieję, że kiedyś dobiję do dwustu vlogów. Mam nadzieję, że dalej wtedy będziecie mnie oglądać. I naprawdę dziękuję wam za to, że, że przy mnie jesteście przez te, przez te wszystkie moje vlogi i, i nie tylko, i że... Znaczy ja wam powiem tak, ja wiem, że wiele osób subskrybuje mnie głównie ze względu na vlogi. Ja naprawdę na vlogach się staram. Vlogi nie są nigdy... Znaczy ogólnie ja się na filmach staram, jeżeli już coś nagrywam. We vlogach nie odpierdzielam mani, ale staram się mówić na jakiś dany konkretny temat. Jeżeli coś się na temat na vloga nie nadaje, staram się to przełożyć na, na szybką kinę, czy też na kinę info, czy, czy na jakikolwiek inny program. Dlatego mam nadzieję, że to, że ten setny vlog jest dla was tak samo szczególny, jak i dla mnie. Albo chociaż w połowie tak szczególny. I naprawdę dziękuję wam, że jesteście i buziaczek dla was. Łapcie, łapcie. Yy, żółwik, high five itp. i tak dalej. Dziękuję wam, że jesteście, naprawdę wy jesteście najlepsi i gdyby nie wy, tego setnego vloga by nie było. Także mamy już mój setny vlog za sobą, a wy standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was z kina. Trzymajcie się, cześć!